Laczek! Dzień dobry! Cześć, czołem! Jak się dzisiaj czujesz? A dobrze, a wiesz co? A wiesz, słuchaj. Słyszysz? No, to jedz i słuchaj. A ja dzisiaj sobie, znaczy wczoraj spać sobie nie mogłam sobie zasnąć i sobie tak czytałam, jak śpią ptaki. A tam gdzie i w ogóle. Ty podobno ty śpisz na jednej nodze. To prawda? Bo ja nieraz widziałam, że ty na jednej nodze stoisz. Myślałam, że cię boli. Druga akurat w tym czasie. Ale ty sobie tak odpoczywasz. No to teraz wiem, bo ty nic nie powiesz tak o sobie, nie porozmawiasz, tylko zawsze tak się spieszysz. No, ty sobie śpisz, tak, tak. I się zbieracie w większe grupy do spania, żeby bezpieczniej było. No to wiem, że no dla ciebie to oczywiste, dla mnie nie. Laczek, poczytać musiałam. No co dlaczego? Przecież ja nie wiem, gdzie ty śpisz w ogóle. Gdzie ty jesteś. Gdzie się ulatniasz pod wieczór. I tyle cię widzieli, <laughs> Laczuś. No, a słuchaj, a co ty będziesz dzisiaj robił? Co masz w planach? Jak to nic? Zawsze trzeba mieć jakieś plany, Laczuś. A ty nie masz, tak? No dobra. Może byś mi pomógł przy robocie? No, co sama se rób, co sama se rób. Jaki ty jesteś, niepomocny. No ale dobrze, odpoczywaj sobie, Laczuś, no, zbieraj siły, żeby odlecieć na zimę. No wiem, wiem, jeszcze czas. No, to zjedz sobie teraz, tak? No, to super. Idź sobie pić jeszcze, bo ci wodę wymieniłam. Wodzionka nowa jest, zobacz, patrz się. Nowa wodzionka. No? No nie żartuję. Serio zmieniłam. Rano.